Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Jana, trzeci rozdział, wersety dwadzieścia dwa do trzydzieści. Potem Jezus i uczniowie Jego udali się do ziemi judzkiej. Tam z nim przybywał i udzielał chrztu. Także i Jan był w Anion, w pobliżu Salim, i udzielał chrztu, ponieważ było tam wiele wody. I przychodzili tam ludzie i przyjmowali chrzest. Nie wtrącono bowiem jeszcze Jana do więzienia. Potem powstał spór pomiędzy uczniami Jana a pewnym Żydem w sprawie oczyszczenia. Przyszli więc do Jana i powiedzieli do niego: Nauczycielu, oto ten, który był z tobą po drugiej stronie Jordanu i o którym ty wydałeś świadectwo, teraz udziela chrztu i wszyscy idą do niego. Na to Jan odrzekł: Człowiek nie może otrzymać niczego, co by mu nie było dane z nieba. Wy sami jesteście mi świadkami, że powiedziałem: ja nie jestem Mesjaszem, ale zostałem przed nim posłany. Kto ma oblubienicę, jest oblubieńcem, a przyjaciel oblubieńca, który stoi i słucha go, doznaje największej radości na głos oblubieńca. Ta zaś moja radość doszła do szczytu. Trzeba, by on wzrastał, a ja, żebym się umniejszał. Dzisiejsza Ewangelia jest swoistym świadectwem, które Jan wydaje o Jezusie. Wprawdzie to, to nie jest tak, że Jezus zaczął rugować, czy w jakiś sposób zastępować, czy w jakiś sposób kwestionować chrzest Janowy. Myślę, że ten obraz ma bardziej pokazać to, jaka jest postawa Jana, który wiedział, że to nie jest jego misją zbawić świat, nie, nie jest jego misją bycie Mesjaszem. Jan wie o tym, że jego misją jest pozostać w cieniu, pozostać z tyłu i pokazywać na tego, który jest Mesjaszem. I te słowa bardzo mnie dotykają, słowa, w których on mówi, że poznał oblubieńca i jest jego przyjacielem. Jest przyjacielem oblubieńca, który właśnie doznaje najwyższej radości. I, i ta, to, to stwierdzenie, że potrzeba, aby Jezus wzrastał, a Jan ma pozostać w cieniu i się umniejszać, to jest stwierdzenie pokornego sługi. I myślę sobie, że, że my powinniśmy właśnie w takiej pokorze stawać i mówić: Panie Jezu, to Ty wzrastaj, a ja chcę pozostać w cieniu i nie zasłaniać Ciebie swoją osobą. Dziękuję.